Dzień dobry, witam Państwa. Od pewnego czasu na Facebooku można wesprzeć organizację non-profit. Najczęściej ludzie robią to na swoje urodziny. Ja w lutym będę kończyć trzydziestkę i chciałbym taką zbiórkę przeprowadzić. Tylko że nie wszystkie organizacje, które ja chciałbym na przykład wesprzeć, tutaj są. Mamy promowany tutaj WOŚP, mamy promowanych tutaj kilka innych fundacji, a sprawdźmy, czy na przykład jest Fundacja Małych Stópek Szczecińska. I znowu mamy WOŚP, WOŚP, WOŚP. Tutaj są, na pewno są bardzo użyteczne fundacje, fundacje, które robią bardzo wiele dobrego, między innymi dla zwierząt. No ale ja jednak mam te swoje fundacje, które od lat wspieram i chciałbym je dalej wspierać. Bractwo Małych Stópek nie ma. Fundacja Brata Alberta. WOŚP. No to sprawdźmy na przykład Caritas. I mamy tutaj tylko Caritas Archidiecezji Łódzkiej, czyli takiego ogólnego polskiego Caritasu również no tutaj po prostu nie ma. Sprawdźmy jeszcze Fundację Pro, Prawo do Życia. Znowu WOŚP, WOŚP, WOŚP. No to na przykład jeszcze sprawdźmy, czy jest Ordo Iuris, która również zajmuje się pomocą ludziom, pomocą Polakom. Nie ma. No może w takim razie zachęcam te organizacje, żeby się zwróciły do Facebooka, żeby również tutaj być wśród promowanych i dzięki temu zbierać duże pieniądze, bo sądzę, że sporo osób wpłaca poprzez tego typu akcje. Pozdrawiam.